Witamy, witamy wszystkich degeneratów krypto w kolejnej odsłonie Crypto Bros. Dzisiaj mówimy o pasywnym zysku. A chyba nie ma lepszej opcji na pasywny zysk niż po prostu trzymanie tokenów zdecentralizowanych giełd. Tak zwanych tokenów X albo F i nazwa giełdy. Dlaczego? Ponieważ no, te tokeny zbierają one albo wzrastają na wartości, im więcej wolumenu jest na tej giełdzie, czyli zawsze jakiś tam procent opłat, jakie płacą traderzy dla tej giełdy, idą i kupują ten token i w ten sposób wartość tego tokenu wzrasta, czyli skupują wartość tokenu giełdy i to wrzucają w token giełdy z X-em z przodu na przykład. Tak jest na przykład na przykładzie giełd z Fantoma, tak jest na przykładzie giełd z Trader Joe i wiele giełd tak robi. I w ten sposób my, posiadając te tokeny giełd zastejkowane lub zamknięte w postaci X tokenu, no nic nie musimy robić, tylko zarabiamy na tym, jak ludzie tradują. Czyli im bardziej popularna giełda, tym więcej na tej giełdzie zarobimy. No, numerem jeden teraz, jeśli chodzi o wybór giełdy, jak pewne wiecie, jeśli śledzicie nasz kanał, jest giełda na Fantomie Spooky Swap. Dlaczego? Ponieważ Spooky Swap ma wolumen, jak tu zobaczycie, dzienny 140 milionów dolarów. Czyli jak mamy te tokeny XB, to zawsze jakiś tam procent z tych 140 milionów dolarów skupuje nam te tokeny i wzrasta nam wartość naszego tokenu, który posiadamy XB. A SpookySwap market cap jest zaledwie 125 milionów, czyli ich market cap jest mniejszy niż dzienny wolumen sprzedaży. To jest coś niesamowitego. Kolejna ciekawa giełda, podobnie duży wolumen sprzedaży, oprócz tego mają launchpad i dużo bardzo ciekawych rzeczy na Avalanche, a Avalanche jest to dominujący, chyba najbardziej zaawansowany blockchain na świecie, więc giełda Trader Joe na pewno będzie tutaj sobie nieźle radzić. I kolejna giełda, jedna z naszych ulubionych, z 37 milionami dolarów dziennego obrotu, jest Beethoven X. To jest właśnie fork Balancera. Tutaj mamy bardzo fajne pola w różnych proporcjach, no i bardzo dobre incentywy, jeżeli posiadamy ten FBits token. Także nie ma chyba lepszej opcji dla Was niż te właśnie zdecentralizowane tokeny na pasywny zysk. Pozdro!